Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Hugo. Dzisiaj zajmiemy się klatką piersiową, a mianowicie y, treningiem klatki w warunkach domowych. Standardowo wystarczą chęci i kawałek podłogi. Dzisiaj Wam pokażę cztery ćwiczonka na klatkę. W sumie, w sumie to będzie jedno ćwiczenie, ale różne warianty tego ćwiczenia. Mianowicie będą to, jak możecie się domyślić, pompeczki. Pierwsze ćwiczenie to pompki klasyczne, zwykłe. Yy, robimy każdego ćwiczenia po cztery serie, zakres powtórzeń yy, zrobimy sobie od ośmiu do dwunastu, z tym, że każde ćwiczenie będziemy wykonywać powoli, z wydłużoną ekscentryką. A co to znaczy z wydłużoną ekscentryką? Yy, to, że jeśli będziemy schodzić w dół, to schodzimy sobie powolutku, schodzimy w dół i dynamicznie się wybijamy. Pomału w dół i dynamicznie. Pomału, dynamicznie. Ekscentrycznie z tego względu, że trenujemy bez ciężaru, a chcemy te mięśnie rozwijać, żeby rosły, to musimy je jakoś zaatakować i dać im jakiś bodziec do rośnięcia. Drugie ćwiczonko to pompki z nogami na podwyższeniu. Możecie robić normalnie pompki z rękami na ziemi, albo tak jak ja na takich, na takim podwyższeniu, na takich coś a la mini paraletkach. Mogą to być też zwykłe paraletki. Dzięki, dzięki którym będziemy sobie po prostu wydłużać tor naszego ruchu. Tutaj też zachowana ekscentryka, wydłużamy tą ekscentrykę. Tu ważne, żeby brzucha nie puszczać, żeby nie było takiego czegoś. Tak jest. To jest technika niepoprawna. Mocno korpus napięty. Schodzimy w dół pomału i wybijamy dynamicznie. Trzecie ćwiczonko to pompeczki na łucznika. Ręce mamy dużo szerzej niż przy zwykłych pompkach. Może trochę się cofnę, żeby było mnie lepiej całego widać. Dłonie szerzej, yy, skierowane bardzo na zewnątrz. I nasze ciało prowadzimy na jedną stronę, tu ręka wyprostowana. Podnosimy się i na drugą. I tak po osiem dwanaście razy na każdą stronę. Tutaj rozciągamy klatkę. Czwarty, ostatni rodzaj pompeczek. Dłonie mamy wężej niż szerokość barków. Nie mamy tak klasycznie, tylko tak, dłonie zrotowane do wewnątrz. Możemy zrobić sobie prawie że pompeczki diamentowe, ale ze względu na wygodę sobie troszkę dłonie rozszerzę. I tak samo powoli schodzimy w dół. Jeśli będziemy schodzić w tą stronę do przodu, będziemy się pochylać, bardziej zaangażujemy barki.
Schodzimy i dynamiczne wybicie. Pomału schodzimy, kontrolujemy ruch i dynamiczne wybicie. Brzuch cały czas napięty, tak jak w każdym ćwiczeniu. O, jeśli komuś będzie mało po tych czterech seriach każdego ćwiczenia, w co wątpię, może na dobicie sobie zrobić pompeczki na jednej ręce. Raz jedna, raz druga. Raz jedna, raz druga. Hop, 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 hop. Jeszcze raz, żeby była jasność, robimy sobie cztery ćwiczonka po cztery serie. Zakres powtórzeń w każdym ćwiczeniu od, od ośmiu do dwunastu. Ekscentryka ruchu ma być wydłużona. Te przyczepy mięśniowe niech się rozciągają powoli. Jeszcze szybko pokażę jeszcze raz te ćwiczenia dla pewności, dobrą technikę. To tyle w tym odcinku. Ten materiał znów był krótki, ale myślę, że jak najbardziej treściwy. Jeśli materiał Wam się spodobał, dajcie łapeczkę w górę. Nie subskrybujecie kanału, to go zasubskrybujcie, piszcie w komentarzu, o czym chcecie kolejne materiały. No i do następnego. Siema.